Witam serdecznie. Łupy, łupy, łupy. A przede wszystkim skrzynie z łupami. Każdy gracz lubi skrzynie. Puzzle Combat oferuje kilka rodzajów skrzyń, z których po otwarciu wysypują się nagrody. Każda skrzynia wymaga najpierw wypełnienia poprzez wykonanie jakichś określonych zadań. Pierwsze skrzynie, które są dostępne praktycznie od momentu rozpoczęcia gry, to są skrzynie misji poszukiwań. W widoku na bazę umieszczone są one pod awatarem i są to skrzynie przeciwników, bohaterów i machin wojennych. Skrzynię przeciwników, czyli tą pierwszą, górną skrzynię wypełniamy podczas zabijania wrogów na etapie fabuły oraz w operacjach specjalnych. Wymaga ona zabicia 100 wrogów i do tego zadania używa się energii kampanii. Środkowa skrzynia, skrzynia bohaterów, wypełnia się ją podczas najazdów. Wymaga ona zabicia 40 bohaterów, czyli potrzebujemy przynajmniej 8 energii najazdów, aby wypełnić skrzynię. Jakość łupów w tej skrzyni najazdów, w tej skrzyni środkowej zależy od kategorii, w której się znajdujemy w najazdach, czyli od ilości pucharów, które mamy. Dla przypomnienia, jeżeli klikniemy na ikonkę najazdów, to pokaże on nam, w jakiej kategorii się znajdujemy. Najlepiej jest mierzyć, jeżeli oczywiście jest to możliwe, jeżeli pozwalają nam na to nasi bohaterowie, to jest mierzyć na kategorię platynową, ponieważ ona już daje lepsze nagrody. Przed otwarciem każdej skrzyni warto sprawdzić, w jakiej kategorii najazdów się znajdujemy. Nawet jeżeli skrzynia jest już pełna, a brakuje nam kilku, może niewielu pucharów do wyższej kategorii, to warto wykonać jeden lub dwa najazdy więcej i otrzymać lepsze nagrody. Ok, to może zaczniemy od otwierania skrzyni. Najpierw otworzę skrzynię przeciwników i zobaczę, jakie dostanę nagrody. Bardzo słabe. Naprawdę to jest chyba jedna z gorszych skrzyń, jakie mi się udało uzyskać w tej misji. Naprawdę <laughs> 5 rzeczy. <laughs> O, głęboko jestem rozczarowana. Ok, odbieram. <clears throat> Jak widać, ta skrzynia w tej chwili przeszła w tak zwany okres spoczynku, czyli na 12 godzin jest jakby zamrożona. Zaraz wytłumaczę, jak można sobie z tym poradzić. Otwórzmy jeszcze skrzynię bohaterów. Ja jestem w tej chwili w najazdach, jestem w rankingu diamentowym. Więc zobaczymy, co skrzynia diamentowa przyniesie. Ok, kupon powołania srebrny, jeden emblem, przełom. Ale bohater szkoleniowy, dwugwiazdkowy. Super, to mi się przyda do ulepszania mojej karty. Ok, czyli teraz obie skrzynie, zarówno przeciwników, jak i bohaterów, są zamrożone, czyli są w kolorze szarym. Można je przyspieszać, aktywowanie tych skrzyni, płacąc złotymi monetami. Czyli naciskamy wtedy na ten srebrny przycisk i rozpocznij następną misję natychmiast 20 złotych monet. Te 20 złotych monet płacimy wtedy, kiedy do aktywacji zostało nam 12 godzin. Koszt tego przyspieszenia zmienia się wraz z upływem czasu i praktycznie zmniejsza się o jedną monetę co 36 minut mniej więcej. Maksymalnie można kupić 3 przyspieszenia w ciągu 24 godzin. Ok. Może w takim razie pominę, żeby pokazać. Czy chcesz zrealizować transakcję? Tak. Ok. I teraz widać, że skrzynię mam aktywną. Znowuż muszę przejść etapy fabuły albo operacji specjalnych i wypełnić tą skrzynię, żeby odebrać nagrody. Trzecią skrzynią w misjach poszukiwań jest skrzynia machin wojennych. Mogą tą skrzynię wypełniać jedynie gracze, którzy znajdują się w sojuszu. Jeżeli gracz opuści sojusz z jakiegokolwiek powodu, to ta skrzynia zostanie zamrożona na 12 godzin. Tego zamrożenia nie można przyspieszyć, nie można zapłacić za niego złotem. Po prostu koniec, jest szary i koniec. Po otwarciu, może tak, może otworzymy tą skrzynię i zobaczę, jaka jest zawartość. Kolejny kupon powołania, 5 emblematów, bardzo dobrze. Ja lubię, jak dostaję emblematy. Też takie nagrody nie są zbyt ciekawe. Po otwarciu skrzyni tych machin wojennych kolejna skrzynia jest aktywna od razu. Tutaj nie trzeba kupować przyspieszeń. Ona przychodzi, dlatego że ją można otworzyć tylko co 5 dni, raz na 5 dni, ponieważ trzeba zabić 5 maszyn.
Ok, czasami zamiast tej zwykłej złotej skrzyni pojawia się skrzynia kolorowa, która zazwyczaj ma lepsze nagrody i zdarzają się w niej promocyjne materiały pięciogwiazdkowe. Może ta skrzynia kolorowa może się pokazać na każdym miejscu, na przeciwnikach, na bohaterów albo na machinach wojennych. Jest to zupełnie przypadkowe. I <clears throat> skrzynię tą kolorów można wypełniać przez pokonywanie 150 wrogów, czyli jest ich dużo więcej niż przy tej normalnej złotej skrzyni. 150 wrogów, można ich pokonywać albo na mapie, albo w operacjach specjalnych, ale również liczą się bohaterowie, których zabijamy w czasie najazdów. Teraz do wypełnienia tej skrzyni kolorowej potrzebni są przeciwnicy w kolorze, który odpowiada, koresponduje do koloru skrzyni. Inne kolory się nie liczą. Czyli na przykład jeżeli robimy najazd i mamy przeciwników w 5 kolorach, to tylko będzie nam się liczył jeden przeciwnik, ten w kolorze takim samym jak skrzynia, będzie nam się liczył do wypełnienia skrzyni. Ok, to są trzy podstawowe skrzynie. Teraz kolejnym rodzajem skrzyni, która dostępna jest również w miarę szybko, to jest skrzynia weteranów. Tą skrzynię weteranów można wypełnić na mapie fabuły, więc może przejdę na fabułę. Na mapie fabuły, ale trzeba wybrać kampanię weteranów, czyli można tą skrzynię wykonywać tylko na kampanii weteranów. Nie jest dostępna na kampanii zwykłej. Teraz pokonując poszczególne etapy kampanii weteranów, można dostać, to też zupełnie przypadkowo się zdarza, że czasem w niektórej bitwie nie ma żadnego, czasem może być nawet dwóch specjalnych przeciwników. Oni są trudniejsi do zabicia, ale jeżeli uda im się nam ich pokonać, to dostajemy za zabicie każdego z nich dostajemy 5 odznak weterana. Czyli ponieważ do wypełnienia jednej skrzyni potrzebujemy 100 odznak, każdy zabity przeciwnik daje nam 5, w związku z czym musimy zabić 20 takich przeciwników, żeby wypełnić skrzynię.
Ok. Dlatego jeżeli ktoś powtarza etapy na mapie po to, aby uzyskać więcej punktów doświadczenia, czy dostać łupy, to bardziej opłaca się powtarzać je na mapie weteranów. Dlatego, że te nagrody są lepsze i te skrzynie weteranów dostarczają lepszych nagród, więc może teraz ja mam wypełnione dwie skrzynie. Można przekroczyć tą liczbę, czyli można gromadzić te skrzynie, nie otwierać ich i można mieć ich tyle, ile się chce. Ja mam dwie i otworzę je teraz razem z Wami i zobaczę, co zdobyłam. Ok, pierwsza skrzynia. Bohater szkoleniowy czterogwiazdkowy może być. Na broń własnej produkcji tylko dwugwiazdkowa. Kupony łupów zawsze są przydatne. Kupon powołania srebrny, ok. To nie jest zbyt dobra skrzynia weteranów. Miałam lepsze, no ale zobaczymy, co druga nam przyniesie. No ok, czterogwiazdkowa broń własnej produkcji i bohater szkoleniowy trzygwiazdkowy. To nie jest zła skrzynia. Te nagrody są takie w miarę. Mam też pięciogwiazdkowy materiał do ulepszenia broni. Ok. Generalnie dzisiaj nie miałam szczęścia w moich nagrodach, w moich łupach, ponieważ one są przypadkowe, więc jest trudno przewidzieć, co się dostanie. Dzisiaj mi gwiazdy nie bardzo sprzyjały. To nie były najlepsze skrzynie, ale nie były to też najgorsze. Ok. To tyle na dzisiaj. Jeżeli wy macie inne doświadczenia ze skrzyniami, chcielibyście się podzielić tym, co dostajecie, wpiszcie w komentarzach pod spodem. Jeżeli podobają Wam się moje wideo, dajcie mi kciuka w górę, subskrybujcie, będę bardzo wdzięczna za poparcie. Do usłyszenia w następnym wideo. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!